No to teraz zajmijmy się przedziałami w tym filmie. No to tak, pierwszy przedział. Mamy przedział tutaj ten jeden, dwa, czyli przedział jeden, dwa. Moment od x na nim. Co robimy? Traktujemy to jako beleczkę. Czyli idziemy sobie z x od tej strony, tak jak przy belkach. Czyli co mamy w tym przedziale? Jedynie dwa do góry. Jak działa do góry, to jest z plusem. No i siły skupione zawsze są razy, razy x. Dobrze. Coś tu jest jeszcze więcej. To, co jest na końcu przedziału, się nie liczy do danego przedziału, czyli tylko tyle. To jest siła podłużna, więc jej nie liczymy w momentach. Czyli moment od x w zerze, podstawiamy sobie zero tu, wychodzi zero, czyli w tym punkcie. I moment od x w dwójce, czyli na odległości dwa metry równa się cztery kilonewtonometry. Podstawiliśmy sobie to tutaj. Dobrze. Siła tnąca. Oznaczam Q, na niektórych uczelniach, tak jak już mówiłem, oznaczane jest jako T. To jest jedno i to samo. Czyli Q, czyli pochodna z momentu, pochodna z czegoś takiego, to jest zawsze to, co jest przed x, czyli dwa. Czyli na całym przedziale jest dwa kilonewtony. Następnie N. N działają do przekroju, zgodnie z tym, co już rysowałem przy belkach. Jeżeli sobie tniemy beleczkę, to N dodatnie są od przekroju, jeżeli idziemy z x od tej strony. Jeżeli idziemy z x od drugiej strony, tutaj jeszcze napiszę, to n też są dodatnie. Różnica jest jedynie tylko w siłach tnących, bo moment jest dodatni do góry od tej strony, moment jest dodatni też do góry, siła tnąca jest dodatnia do góry, ale tu już siła tnąca jest dodatnia na dół. To należy sobie zapamiętać. To jest jak idziemy z x od tej strony. To jest bardzo ważne. Tak jak mówiłem przy belkach, zapamiętajcie sobie to.
Dobrze, czyli w naszym przypadku n są do przekroju, a od przekroju są dodatnie, czyli jak są do przekroju, czyli są ujemne, czyli minus trzy, sześć, sześć, sześć. Dobrze. Teraz przedział dwa, trzy. Znowu idziemy z x w ten sposób. No i co mamy? Ten przedział możemy rozpisać na dwa różne sposoby. Jeden trudniejszy, drugi łatwiejszy. Rozpiszmy najpierw pierwszy. Pierwszy przypadek. Tego przy belkach nie mówiłem, więc mamy tak. Moment od x, bo tam była tylko, jak omawiałem belki, był jeden przedział z jednej strony i później szedłem z drugiej strony drugi przedział, a nie przechodziłem przez przedział do danego przedziału. Więc tutaj już jest inna filozofia. Mamy coś takiego. Musimy wejść do tego przedziału. Żeby do niego wejść, to musimy przejść przez ten pierwszy przedział. To jest pierwszy sposób, czyli mamy co? Żeby do niego wejść przez ten przedział, czyli musimy go po prostu przepisać. Czyli przepisujemy dwa razy x. To, co było tutaj. Dalej. Następnie nasz cały x to jest to. Więc żeby wejść do tego przedziału, musimy, jeżeli chodzi o tą siłę, musimy od całego x odjąć ten mały przedział, wtedy jesteśmy w tym przedziale. Czyli zapisujemy to w ten sposób. Minus, no bo siła działa na dół, dwa razy, czyli to jest nasz cały x. Odejmujemy ten mały przedział i wtedy jesteśmy w tym przedziale. Na tym to polega i sobie tutaj zapisujemy moment od x w zerze, yy, nie w zerze, przepraszam, na odległości dwa. No to to nam się wyzeruje, czyli daje nam cztery kilonewtonometry. Czyli nam się potwierdza ta wartość z tego, czyli jest prawidłowo, bo tutaj na końcu tego przedziału wyszło cztery, no i na początku drugiego z analizy wychodzi też cztery. Zawsze y, muszą te wartości z jednej i z drugiej strony to jakby wychodzić takie same. Jeżeli wychodzi jakaś różnica, to znaczy, że jest źle. Jedyna różnica może wyjść tylko wtedy, jeżeli to byłby gdzieś przyłożony moment. To wtedy ta różnica to jest wartość tego momentu. Dalej. Moment od x na odległości, tu było dwa, to tu jest odległość cztery. Idziemy tak jakby, tu jest nasze zero, tu jest dwa, tu jest cztery.
No to sobie podstawiamy i nam wychodzi ile? Czyli mamy osiem minus cztery, no to cztery. Dobra. Tnąca, czyli Q. To mamy co? Pochodna z tego dwa. Pochodna z czegoś takiego tylko to, co jest przed tym, czyli minus dwa, czyli równa się zero. Nie ma siły tnącej w tym przedziale. N od x. No to jak ta siła była sobie tutaj, to ona sobie podążyła w to miejsce i działa też na tym przekroju. Ona działa do przekroju, nasze siły dodatnie są od przekroju, czyli nasza siła jest ujemna, minus trzynaście sześćset sześćdziesiąt sześć kilonewtona. Tutaj też miało być kilonewtona. To był pierwszy sposób. Teraz sobie zróbmy drugi sposób. No i teraz drugi sposób. On będzie polegał na tym, że usuniemy sobie tą część belki i zaczniemy jakby działać tylko na tej belce i tu będzie nasze zero, a tu będzie nasze dwa. Można tak zrobić. To są tak zwane redukcje, czyli przykładowo są trzy przy, y, przypadki. Mamy tak. Pierwszy przypadek, jeśli mamy pręt i na końcu mamy załóżmy dziesięć. No to on się zredukuje, jeżeli usuniemy tą część belki, to dziesiątka, czyli stąd siła ląduje tu, ta belka znika, pojawia się tutaj dziesiątka, <clears throat> tutaj powiedzmy dajmy odległość równą dwa i pojawia się jeszcze moment równy dziesięć razy dwa, czyli ta odległość. Gdyby było na przykład obciążenie równomiernie rozłożone na takiej odległości i chcemy je zredukować, załóżmy obciążenie równe pięć na odległości dwa. No to mamy coś takiego. Tą część usuwamy belki i przesuwamy te wszystkie siły na koniec, czyli tu, czyli mamy siłę pięć razy dwa, czyli równe dziesięć i mamy moment równy pięć razy dwa i razy połowa odległości, czyli razy jeden, czyli też równe dziesięć. Oczywiście zwroty tych momentów są zgodne ze zwrotami tych sił. Jeżeli siła działa na dół, no to moment też działa na dół. Jeśli siła działa do góry, moment też działa do góry. I trzeci przypadek to jest z momentem. Dajmy go do góry. pięć na odległości dwa. I co tu mamy teraz?
Jeśli zniknie ta część belki, ta, to tutaj pojawi się moment, zostanie on przeniesiony i żadna siła się już nie pojawi. No i to sobie należy zapamiętać, to jest bardzo ważne. To służy po prostu do tego, że tym sposobem możemy sobie na przykład liczyć, jakbyśmy na przykład mieli belki, w których jest kilkanaście przedziałów, to jest prościej robić właśnie tym sposobem, że co chwilę sobie usuwając tą część, którą żeśmy już przeanalizowali i po prostu przesuwając wszystkie siły na początek danego przedziału, który liczymy. To zróbmy to. Moment od x. W naszym przypadku co będzie? Tą siłę sobie przesuwamy tu, zgodnie z tym, czyli dziesięć. Analizujemy dalej przedział dwa, trzy, tylko drugim sposobem. dziesięć i pojawia się od niej moment. Znaczy tutaj jest jeszcze siła, czyli razy x, no bo to jest siła. Dalej. Pojawia się od niej moment. Yy, nie dziesięć, tylko dwa. Przepraszam, musimy zmienić, bo tutaj się zasugerowałem tym. dwa. OK. Następnie moment, czyli siła działała do góry, czyli moment będzie siła razy ramię, czyli zgodnie z tym, co tutaj napisałem, czyli dwa razy dwa, czyli moment będzie cztery. I jeszcze tutaj na tym przedziale będzie minus, no bo działa na dół ta siła, dwa razy x. Bo tak jakby tej belki już nie było, wszystkie siły zostały przeniesione w to miejsce. No i teraz moment od x w zerze, nasze zero jest wtedy tu. No to jak sobie podstawimy tu zero, no to nam wyjdzie cztery kilonewtonometry. Zgadza się, no bo tyle nam wychodziło moment, jak żeśmy analizowali tutaj w dwójce. Czyli tutaj nam, jak damy w zerze, czyli to jest ta jakby nasza, ta sama wartość, co tutaj było w dwójce, to, to tutaj, tutaj jest u nas w zerze. Dobra. Teraz moment na odległości dwa metry. No to liczymy. Tutaj podstawiamy dwójkę, czyli to się zniweluje z tym, czyli zostanie ta czwórka, czyli to samo, widzicie, wychodzi. Siła tnąca, no to co? Pochodna z tego dwa. Pochodna z tego minus dwa. Pochodna z tego zero. Dobra. N. No to N już tutaj było to pokazane, że N jak był tutaj, to de facto został przesunięty w to miejsce. Czyli równa się minus trzynaście, sześć, sześć, sześć. To normalnie sobie, siły podłużne sobie normalnie przesuwamy. Gdybyśmy chcieli teraz analizować <clears throat> przedział trzy, cztery od tej strony, przechodząc przez te wszystkie siły, teraz napiszę tylko tak hipotetycznie, co by było.
Albo przeanalizujmy z dwóch stron, co nam szkodzi. Zróbmy sobie trzy cztery przedział. Czyli to jest moment od x równy. Czyli tak jak mówiłem, wszystkie siły, tu jest to obciążenie nasze, dziesięć kilonewtonów na metr. I wszystkie siły z dołu lądują u góry. Czyli co? Trzynastka u góry. Bez żadnego momentu. Analizujemy belkę od tej strony, czyli przeszliśmy sobie tak. Dobra. Dalej. Dwójeczka zostaje przesunięta po prostu tutaj, czyli dwa. I ta dwójeczka z dołu zostanie tu przesunięta. Wszystkie siły muszą zostać przesunięte, czyli dwa. Czyli one się zredukują, prawda? Czyli tak jakby ich nie było. Dalej. Został także moment. Od dwójki tej byłby moment jaki? dwa razy cztery, czyli byłby moment tutaj osiem. Dobrze? I od tej dwójki dwa razy dwa, moment działający tym razem w drugą stronę, równy cztery. dwa razy dwa. Dobra. Czyli de facto co otrzymujemy? Czyli mamy tak, analizując ten przedział dwa, trzy. Tu jest punkt dwa, yy, trzy, cztery. Analizujemy przedział trzy, cztery. To mamy tak. trzynaście do góry razy x. No bo siła skupiona. To nas nie interesuje przy momentach. I te dwa momenty. No to mamy moment do góry osiem i minus cztery na dół. Czyli ogólnie de facto mamy plus cztery do góry. No to jest de facto ten moment, który żeśmy obliczyli w tym punkcie trzecim, analizując ten przedział. No bo ten moment musi tyle wynosić. Dobra. No i jeszcze obciążenie równomiernie rozłożone. Tu jest oczywiście odległość, ta nasza, ta trzy metry.
Obciążenie równomiernie rozłożone równe minus dziesięć razy x kwadrat przez dwa. No bo tak się zawsze robi, tak jak mówiłem przy belkach, jeśli mamy obciążenie równomiernie rozłożone. No i teraz moment od x w zerze, naszym zerem jest ten punkt. To co mamy? Czwóreczkę, cztery kiloniutonometry. Moment od x w trzech metrach powinien wyjść z zero. No bo zawsze moment tutaj na początku belki, jeżeli nie ma żadnego momentu zadanego, powinien wyjść zero. Sprawdźmy, jak nam wyjdzie, to znaczy, że od razu wiemy, że wszystko, cośmy zrobili od tej strony, jest dobrze. No to robimy razy trzy plus cztery minus dziesięć razy trzy do kwadratu przez dwa. I sprawdzamy. zero, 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 dwa. Zgadza się, to jest zero inaczej. Tu oczywiście nie dało się tak zaokrąglić, żeby wyszło idealnie, więc nasze wyszło nam zero, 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 dwa, no to jest w przybliżeniu zero, czyli jest ok. Dobra, robimy dalej. Teraz siła tnąca, czyli Q. Q od tego to jest trzynaście, sześć, sześć, sześć od tego, od tego zero, a od tego minus dziesięć razy x. Q w zerze, Q w zerze, czyli tu równa się trzynaście, sześć, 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 a Q na odległości trzy to się równa ile? Minus szesnaście, trzy, trzy, trzy. A skąd to wiedziałem? Bez liczenia? No bo tutaj jest wartość reakcji szesnaście, trzy, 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 czyli to musi być wynik z tego. To taka ciekawostka. Dobra. Co teraz? Mamy plus i minus. Co to oznacza? Że jak będziemy rysować wykres, załóżmy, tutaj u nas wyszło cztery. Tutaj są u nas wartości dodatnie, tutaj są u nas wartości ujemne. I teraz tak. Standardowo przy czymś takim, jeżeli tu było zero, tutaj była czwórka, tu jest parabola, czyli musi być parabola. To by nam wyszło coś takiego. Parabola wygięta na dół, dlatego że obciążenie jest wygięte na dół. Obciążenie działa na dół.
Ale że tutaj tnąca jedna wyszła dodatnia, a druga ujemna, oznacza to, że tutaj będzie ten wykres wyglądał tak. Czym one się różnią? No tym, że w pierwszym przypadku to jest maksymalna wartość, a w drugim przypadku to jest maksymalna wartość i ta wartość jest większa od tej. Jak ją wyliczyć? Nic prostszego. Bierzemy to, czyli siłę tnącą, minus dziesięć razy x i przyrównujemy ją do zera. Jak ją sobie przyrównamy do zera, to nam wyjdzie, że na odległości jeden trzy sześć sześć metra, czyli na takiej odległości, mamy wartość maksymalną. No i co teraz? Jak mamy to, tutaj mamy rozpisany ten przedział cały, czyli możemy wyliczyć każdą wartość momentu w tym przedziale dzięki temu rozpisanemu przedziałowi. Czyli co to robi? Bierzemy to, wsadzamy do tego. Czyli moment od x jeden, trzy, sześć, sześć. Dobrze. I obliczamy. Czyli ja sobie tutaj szybko zrobię. jeden, trzy, sześć, sześć plus cztery minus jeden, trzy, sześć, sześć. trzynaście. Strasznie duża ta siła. Chyba się nigdzie nie... Zobaczmy. No, widocznie taka wyszła. Czyli tutaj wyszło cztery, tutaj trzynaście. Dobrze. Kilonewtonometrów. Co dalej? To już mamy, to już mamy. N. No to N mówiłem już. Jeden wyszedł minus dwa, drugi plus dwa, czyli się równa zero. Nawet widać od drugiej strony, że tutaj nie ma żadnej siły przyłożonej, więc tutaj się nagle nie może pojawić n z drugiej strony, skoro tutaj nie ma nic, czyli równa się zero. Teraz jeszcze zrobię Wam z drugiej strony, bo tak jak obiecałem, czyli mamy co? Teraz idziemy sobie z x od tej strony. Co, co tu mamy? Szesnastkę. Powinno wyjść dokładnie to samo. Czyli mamy tak, szesnaście działające do góry.
Z x-em, dlatego że to jest siła skupiona. Dalej. Obciążenie równomiernie rozłożone działające na dół, czyli minus, bo działa na dół, dziesięć razy x kwadrat drugich. I tutaj mamy tylko to. Tu są dwie siłki, czyli moment od x równego zero. Podstawiamy sobie zero, wychodzi zero. Czyli w tym punkcie równa się zero. Teraz analizuję przedział cztery, trzy. Dobrze. Moment od x równego trzy metry. Powinno wyjść cztery. Zobaczymy, czy wyjdzie. szesnaście, trzy, trzy, trzy razy trzy minus dziesięć razy trzy do kwadratu przez dwa. trzy, dziewięć, dziewięć, dziewięć to jest cztery. Oczywiście tu znowu, dlatego że są wartości po przecinku, nie wychodzi idealne cztery, ale wpisujemy. Dobra. Czyli się zgodziło. Szliśmy od tej strony, wyszło cztery w punkcie trzecim. Idziemy od tej strony, wychodzi to samo. Jest prawidłowo. Dalej. Tnąca. Tnąca to jest pochodna z momentu, czyli pochodna z tego to jest szesnaście i pochodna z tego to jest minus dziesięć. Ale że idziemy sobie z x-em od tej strony, to tak jak już tutaj mówiłem, tutaj tnące są dodatnie na dół. Czyli jak to interpretować? To, że jeżeli idziemy z x-em od tej strony, zmieniamy znaki przy pochodnych na przeciwne, czyli tu było szesnaście do góry, tu jest minus. Tu było na dół, tu jest plus. Tak? I tu jeszcze dopisujemy x, no bo pochodna od czegoś takiego to jest dziesięć razy x. Dobra. Q od x w zerze minus szesnaście. Q od x w trzy metry. Ile wyjdzie? To jest kilonewtonów. No dodajemy trzydzieści, czyli nam wyjdzie to trzynaście, sześć, sześć, sześć. Jedno ujemne, drugie dodatnie. Wyliczmy teraz z drugiej strony. Czyli bierzemy minus szesnaście, trzy, trzy, trzy plus dziesięć razy x równa się zero. X to się równa ile? jeden, sześć, trzy, trzy. Teraz z drugiej strony żeśmy szli sobie tu i żeśmy sobie otrzymali tu odległość jeden, sześć, trzy, trzy, trzy. Czyli to dodać do tego to jest trzy. Czyli po prostu z drugiej strony teraz obliczamy i moment od x jeden, sześć, trzy, trzy metra. Sprawdźmy, co wyjdzie. To jest w metrach.
Teraz podstawiamy to do tego, czyli szesnaście trzy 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 razy jeden sześć trzy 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 minus dziesięć razy jeden sześć trzy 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 do kwadratu przez dwa. Sprawdzimy, czy wyjdzie to nam to trzynaście. Jest trzynaście, trzy trzy osiem. No to tam różnica jednego po przecinku to nie ma znaczenia. Czyli to samo. siedem już zapiszę. Kilonewtonometra. Czyli jednak dobrze wyliczyłem tą wartość, bo z jednej i z drugiej strony wyszła taka sama. To było na tyle, jeżeli chodzi o przedziały. Zapraszam do kolejnego filmu, w którym narysuję do tego wykresy.